Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w StarCraft. Ostatnim razem broniliśmy tak zwanego agenta roju, czyli jakby na to nie patrzeć, małej biednej poczwarki, z której wykluła się zainfekowana Kerrigan, która przypomina została pozostawiona na pastwę losu przez Mengska, który zapewne tego w tej chwili bardzo żałuje. Zaś teraz udajmy się na pokład stacji badawczej Amerigo. Tak, chodzi nieco o to, że moce Kerrigan nie zostały jeszcze w pełni uaktywnione i Kerrigan próbuje odnaleźć dane duchów, które nie pozwalają jej używać tych mocy. Ponieważ to właśnie program duchów sprawił, że siły Kerrigan nie są aktywne. Kerrigan dziękuje nam, że pilnowaliśmy jej w momencie, kiedy ona się wykluwała i chciałaby, żebyśmy dalej się jej opiekowali. Oraz mówi nam o swoim celu, którym jest <clears throat> infiltracja stacji badawczej Terran i odkrycie sekretów porzuconego projektu duchów. Jeden z Cerebrejtów Zasz sprzeciwia się temu, ponieważ uważa, że Kerrigan powinna stawiać dobro roju przed dobrem własnym Kerrigan. Kerrigan jednak posiada jeszcze trochę swojej własnej woli i również sprzeciwia się temu, co mówi Zasz. Zaś Overmind zgadza się z nią. <clears throat> Boże, te upały mnie wykończą. Nadświadomość zapewnia Zasza, że Kerrigan jest połączona z nim tak jak każdy inny zerg i może robić co chce, ale Overmind mimo wszystko dalej ma nad nią kontrolę. Tak, naszym celem jest doprowadzenie Kerrigan do superkomputera, który znajduje się na pokładzie tej stacji badawczej i zapewnienie przetrwania Kerrigan. Dobrze myślicie!
Kolejna misja chodzona, czyli coś, czego Shinji nienawidzi. Wiedziałem, byłem pewien. Okej. Swoją drogą dobrych to tyle, że dostajemy <clears throat> wszystkie jednostki od razu ulepszone w 100%. Upsi. A.
Aktywowaliśmy kamery i dowiadujemy się dokładnie, na gdzie jest nieszczęsny superkomputer. Jest on dokładnie tutaj. Może się wydawać, że spoko, nie jest na drugim końcu mapy. A co? Jesteśmy zergami, możemy sobie pozwolić na pozabijanie kilku nieszczęsnych cywili, prawda? Tak. Aha, jasne. Po jaką pomoc? <laughs> A, nie wiem, był złośliwy też. Lp. O, duch. Racja. Tak, hunter killerzy są dosyć silną jednostką, która może sobie poradzić spokojnie. Cóż, duchy to w ogóle jednostka na tyle potężna, <clears throat> potężna, że nie jest w stanie sobie z niczym poradzić. Ale o tym się nie mówi. Kurde, wszystkie zerglingi już straciłem, super. Oczywiście, gdyby mi się chciało, to bym ich nie stracił, ale moje lenistwo nie zna granic. Oczywiście, pamiętajcie, nie można zrobić tak, że od wejścia do superkomputera jest jedna prosta droga, żeby łatwo było się do niego dostać nowo przybyłym pracownikom. Nie, droga musi być zawiła i obowiązkowo trzeba im jeszcze zakryć oczy. Tak, żeby nie szli przypadkiem po znanej drodze. To tutaj będzie. Nic. Okej.
Nie mam pytań. O, Marines. Znowu. Gięcie. T. Duch. Tak. Naprawdę nie trawię tego typu misji. Wiem, że dla widza mogą się one wydawać ciekawsze, ale... Znaczy, podkreślam, mogą, nie muszą. O, cholera. Wow. To było niespodziewane, nie powiem. Uwierzcie mi, w tego typu misjach bardzo często wykorzystuje się fakt, że jednostki zergów... Jeszcze raz. Że jednostki zergów mogą się regenerować i po prostu czeka się, aż taka Kerrigan czy ktoś odzyska HP-ki, jeśli ma ich za mało. Postaram się tego nie robić, bo sztucznie wydłużałoby to misję, a chyba tego byśmy nie chcieli, co? Wydaje mi się, że te drzwi można otworzyć od jednej strony. Nie. W takim razie... Kerrigan i zabij cywilów. A co? Upsi. Trzeba się powyżywać. Na biednych, niczego nie spodziewających się cywilach, hehe. A, to coś jest. A. Grunt to czegoś nie zauważyć. No. Drzwi się otworzyły. Super. Dobra, widzę. To jest 7 zerglingów, 2 hunter killery oraz jedna Kerrigan. Cholera. Cholera. W sumie. Olać.
Tak, tego się obawiałem, szczerze mówiąc. Ups. No to było na tyle, jeśli chodzi o to, czy mogą mnie widzieć. Ojej, ojej. Cóż, drobne poświęcenie. Około 120 hapeków. Stać mnie. Kerrigan ma 400. No cóż. A skoro już załatwiliśmy to, co trzeba. No. Zerglingi, haha! Dobra. Drzwi są zamknięte. Znowu. Cholera, jak ja was nienawidzę. Firebaty masowo eksterminują zerglingi. Zawsze. O, o, o. Cholera. Znowu Kerrigan, muszę tam wbiegać. Ups. Jeden detektor, drugi detektor. O, cześć. 31, 32, 33. Dobra, i teraz. W sumie mogę już decloaka. O, wszystkie drzwi odblokowałem. Hurra. Teleporter? A, teleporter tu jest za tymi drzwiami. Okej. Cóż, zawsze jakaś tam wiadomość. A swoją drogą, czy ja nie mogę? Nie mogę. Pamiętajcie, po co robić jakieś łatwe... Ała! Drogi. Po co robić jakieś proste drogi, przez które wszyscy przejdą, skoro można zrobić taką, przez którą nikt nie przejdzie, jeśli jej nie zna. Jeszcze w dodatku z taką ilością obrońców na opuszczonej stacji badawczej. Zastanawiam się, jak szybko będę musiał pierdzielnąć na głowę. Tak, to nie jest aż taki zły pomysł w sumie. Idziesz, Kerrigan, nie idziesz. O, teleporter. Jak miło. Zanim Kerrigan tu dojdzie, to zerglingi się pożywają na cywilach. Tak samo hunter killerzy. O. Nie, ty ich nie zabijaj, ty idź tam. Tylko gdzie nas to przeniesie? O, to jest pytanie. Okej. O, Zergling się przeniósł. <laughs> Świetnie.
Tak, teraz cały nasz problem polega na tym, że musimy jakoś przedostać się przez tą armię duchów, która sobie tutaj grzecznie stoi. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię. Ale serce pęka. Znowu oprzeć się nie mogę. Ne, duchy! Aż tak bardzo mnie nie lubią? Ech, no cóż. Tak. No, zabij mi Zerglinga, jak oni śmieli. Co to oznacza? Ups. Ty też walcz. Do cholery. Aha. Sorki, Dragot, że straciłem twojego Hunter Killera, ale każdemu się zdarza. Tak siak. Dotarliśmy wreszcie do tego nieszczęsnego superkomputera po wyrżnięciu przy okazji 37 jednostek samą Kerrigan, która znalazła to, czego szukała i możemy stąd już uciekać, na szczęście. Gratulacje, jesteś zwycięzcą. Hurra! Tak. 8:44, nie tak źle. Może zmieścić się w jednym wideo. Nie uwierzę. <laughs> Tak siak. Na tym kończymy ten odcinek. Widzimy się następnym razem w misji szóstej. Trzymajcie się ciepło.